Cześć, witam Ciebie na moim kanale. Jestem łasiczką, mam na imię Firi. Poznaj moje przygody i odkryj ciekawostki na mój temat. Zapraszam do oglądania. Mieszkam sobie na skraju lasu. Jestem sprytna, szybka i uwielbiam nowe przygody. Jak doskwiera mi głód, skradam się i poluję. Moim ulubionym przysmakiem są myszy, norniki, ptasie jaja, niekiedy zapoluję na królika. Jestem więc drapieżnikiem. Często dzieci zastanawiają się, jak wyglądam. Jaki kolor ma moja sierść? Moja sierść ma często dwa kolory, brązowy i biały. Moja głowa, grzbiet, ogon, pyszczek są brązowe. Moja szyja, brzuszek, łapki są białe. Moja sierść zmienia na zimę kolor. Robię się cała biała jak śnieg. Dzięki zmianie koloru na biały, jestem prawie niewidoczna, gdy biegam lub skradam się po śniegu. Jest mi wtedy łatwiej złapać pożywienie. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję Ci za Twoją uwagę i wspólnie spędzony czas. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania kolejnych moich filmików. Pozdrawiam. Firi.